Dobrze, idziemy do kolejnego lokalu, a możemy w międzyczasie się pouczyć czegoś. E, także e, pytanie mamy. Co powinniśmy wiedzieć, jeżeli chodzi o słownictwo, zwroty, żeby przetrwać, robiąc taki maraton na przykład właśnie?
No to nasze najważniejsze słówko, czyli hvala, czyli dziękuję.
Hvala.
Tak, hvala, dziękuję. Na pewno usłyszymy w każdej restauracji, w każdym kaficiu prijatno, czyli to jest takie smacznego, prijatno, jak dostaniemy, ale też jak wychodzimy z restauracji, też do kelnera możemy powiedzieć prijatno, bo to też znaczy takiego powodzenia, jakby miłej pracy, więc te są, są powiedzmy dwa znaczenia.
Prijatno. Mhm.
No i na pewno przy wejściu warto się przywitać też ładnie, więc na przykład no jak idziemy na jakąś kawkę poranną, to jak wchodzimy, to mówimy dobro jutro.
A jak to można zrobić? Dobro jutro.
I to jest do dziesiątej rano.
Do dziesiątej.
Jak się jest po dziesiątej, to już jest dzień, czyli mówimy już dobar dan.
Dobar dan.
Tak, ale jak już jest wieczór, ściemni się, no to już możemy mówić dobro veče, czyli dobry wieczór.
Dobro veče. A jak się żegnamy?
Dobro veče. Oj, tu mamy dużo opcji, bo możemy na przykład powiedzieć tak bardzo oficjalnie, podobnie jak po polsku, czyli możemy powiedzieć do widzenia.
Do widzenia.
Tak jest, do widzenia i to jest takie właśnie do jak u nas, albo też można powiedzieć ciao, po prostu tak trochę z włoskiego i też jak najbardziej jest to, jak najbardziej pasuje.
Ciao.
Yy, no i
A czy są jakieś pożegnania dopasowane do pory dnia?
nie, raczej nie, raczej nie, ale jak z kimś wiemy, że się zobaczymy, to jeszcze możemy powiedzieć vidimo se, czyli że wiemy, że się z nim zobaczymy, tak więc vidimo se, no to do zobaczenia.
Vidimo se.
Vidimo se. A no i w restauracji jeszcze ważne jest, na sam koniec, jak już zjemy, wypijemy, poprosić o rachunek, może, no to rachunek to jest račun,
Vidimo se. Račun.
račun, račun, więc jak powiemy, powiemy račun molim, molim to jest poproszę, więc poproszę rachunek, molim račun.
A można powiedzieć yy, račun molim? Czy tak?
Można, można w tą stronę, czy w tą, jak najbardziej. Możemy powiedzieć, możemy sobie to odwracać i z takich jeszcze przydatnych w restauracji, bez których słówek możemy zgi- zginąć. Aha, no jak będzie w menu, powiedzmy napisane w lokalnym języku, no to jak się domyślimy, co tam jest, no bo nie wszyscy mówią po angielsku, ale jak się domyślimy, chcemy złożyć zamówienie, jest taka fajna konstrukcja. Jak na przykład ja coś zamawiam, to zawsze mówię ja ću, Ja ću i, podaje, i podajemy nazwę tego, czego chcemy po prostu.
Jaciu. A co to oznacza? Jaciu? Ja chcę? Czy...
Tak, tak, tak. No, że ja chcę, dla mnie, tak.
O.
Ja ću.
Jaciu.
Więc to...
Jaciu. Na przykład co? Jaciu piwo.
Ja ću piwo, super. E, na przykład ja ću e, pljeskavicu, czyli ten nasz takie danie, ten nasz e, kotlet taki grillowany, pljeskavica. Więc ja ću. No i to, co my chcemy, to wtedy wypowiadamy. Nie musi być odmienione, tutaj też mamy przypadki, ale jak po prostu powiecie to, co jest napisane na karcie, to też fajnie, bo na pewno się kelner uśmiechnie, że coś tam, że coś tam wiemy, nie? I potrafimy zamówić w lokalnym języku, więc to jest zawsze na plus.
Dobra. No na razie wystarczy. Następne lekcje w przyszłości. No już nie za darmo.